Zaatakowały nas szerszenie w domu ekipy. Patrzcie, co się wczoraj działo. dwudziesta czwarta, leżymy sobie spokojnie, wiecie, totalny chillax, a tu ewidentnie sytuacja zagrożenia życia lub śmierci.
No niestety, ale ekipa to nosi, to załatwi.
Ja jestem uczulony na owady, szczególnie osy, komary i uwaga, świerszcze nie, ale szerszenie tak.
Nie no, szerszenie są okropne.
I mamy plagę szerszeni.
Nie no właśnie szerszenie są...
Założyły gniazdo w domu ekipy niedaleko i skurczybyki.
One są pożyteczne, tylko że one niestety już są niebezpieczne, nie?
Usłyszałem, jak się dobijał, pukał do drzwi i zobaczył, że są otwarte, więc uznał, że wejdzie. I siedział na tych firankach tam u góry łuki. No i jak go zobaczyłem, to wybiegłem. To już?
No.
A, to tak gadałem, a...
No.
Jezus.
No niestety, ale Karol gadał, a ja nie mogłem ryzykować, że mi odleci.
On...
Oh no, oh no, wchodziło się pudełko, ekipa to nosi.
<laughs> Twardy szerszeń.
Wyślemy komuś, wyślemy komuś paczkę w tym.
Marta, a chodź ty powiedz, jakie wy macie doświadczenia z szerszeniami? Bo to gniazdo jest nad waszym pokojem.
No, gniazdo jest między moim a, a naszym balkonem, a Łukasza balkonem i normalnie one w, no, w nocy się budzą do życia i lecą do światła. I jak sobie siedzę w pokoju, to one tak stukają, tak robią tak tyk, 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 tyk. I no, czty- włączałam światło i normalnie cztery, cztery tak mi się chodziły po szybie.
Ostatnio chyba cztery były, nie? A teraz są jakieś?
Fatalnie. Nie, znaczy słyszę, że coś tam stuka, ale nie przejmuję się tym. Staram się o tym nie myśleć.
O Jezus, mogę zobaczyć?
No.
A gniazdo mają tu. Tu jest gniazdo. W tej rynnie. W tej rynnie jest gniazdo. O jest! Ale lata skurczybyk wielki. Patrz, kolejny! Tu jest. Widzisz go?
Nie, to wystarczy tylko zapalić na chwilę światła i one od razu lecą.
Pa, kole... Patrz, ile tam ich widzisz jest?
No, widzę, widzę.
Dwa przy tej lampie. No masakra! Przy samej lampie siedzi, przy samej, patrz, przy samym czubku.
Straszne.
Jezu. Patrz, patrz, po lampie chodzi jeden, a drugi pod lampą, nie? To jest jakaś masakra, plaga szerszeni. Kurczybyki, one są takie groźne i głośne. Taka akcja, jak pokazywałem wam przed chwilą, czyli ta w nocy, to... O Jezus, to jest taka typowa akcja, która się dzieje tutaj u nas wieczorami, serio. Od jakiegoś czasu po prostu mamy, mamy mega przypał z szerszeniami, bo zbudowały sobie skubańce gniazdo gdzieś tu niedaleko i ja już nawet widzę gdzie. Czekaj, odpalę i wam pokażę, bo stąd dobrze to widać.
Dobra, dawajcie ich!
O dziwo szerszenie są y, w miarę pożyteczne i nie wolno ich jakoś specjalnie zabijać, ale w momencie jak zagrażają życiu, no to wiecie, no musimy się bronić, tak?
Jak ci latają dwa po pokoju, to ciężko zasnąć, no.
No tak.
Trzeba je zdetronizować.
No trzeba troszkę.
Najwięcej do miksera wlatywało. Mikser otwiera w nocy balkon, gdzie się świeci, wiecie, światło w pokoju i wlatuje szerszeń jak już tak po czterech minutach. Także jest grubo. Wujek Łukasz ma na koncie trochę.
O jest, leci! Skurczybyk, poleciał jeden.
Serio?
No.
Ej, widzę, gdzie to jest.
No patrzcie, tu w rogu, tu w rogu, tu w rogu. Jest teraz mega jasno, jest jeszcze...
Ej, poleciał kolejny!
O kolejny, widzisz? O kolejny, patrz, widzisz? O kolejny, patrz, przyleciał.
Czyli tam od, od góry mają.
Nie, w rynnie. W rynnie.
No ale tak od góry, że nie widać tego tak, wiesz. W rynnie w środku, no.
No tak.
Od góry trzeba zobaczyć.
No w środku rynny. O patrz, wylatuje, widzisz?
<laughs> To waży tyle co ty, Michael. Jest tam kulka.
No, dawaj jeszcze raz, pokaż to wujkowi.
Jest.
Wow.
Pokaż to. O, trafiłeś.
Jakbyś trafił, to
Pokaż, pokaż,
Nie
w ogóle.
nabij,
trafiłem.
Nie?
Nie, nie no, w takiego szerszenia to się
nabij, nabij.
Pokaż ja, ja teraz.
nie da trafić, nie?
Nie, teraz ja, ja, ja.
Więc strzelamy
Pokaż ja teraz, ej.
Ja, ja, ja.
sobie dla jaj.
Dobra, strzelamy, żeby ich wkurzyć. Strzelamy w...
Daj mi ja na To jest jeszcze raz.
<laughs> Trafiłeś gdzieś tam.
Pokaż, pokaż wuja.
W rynnę chyba trafiłem. Wiesz, jak to wygląda, patrz.
Boże, Mike.
A strzelił, nie?
Aj.
Wiemy, gdzie są szerszenie. Wiemy, że są niebezpieczne, wiemy, że nam przeszkadzają. Teraz ja bym chciał zobaczyć ich gniazdo, jak ono wygląda dokładnie.
No od góry, no.
I mam pewien pomysł.
Marta i Kasia strasznie się boją, więc no musimy coś z nimi zrobić.
Chodźcie. Właśnie ostatnio sprawdzaliśmy, co, co szerszenie jedzą.
Ej, dobra. Jak coś, to ja mogę was zasłaniać.
Okazało się, że nie ludzi, ale za to komary.
Komary.
Więc w sumie, w sumie są przydatne, no bo od, od momentu jak się pojawiły u nas i się pojawiło to gniazdo, to faktycznie komarów nie ma, nie?
A tu nie ma żadnych komarów, zauważyć, nie? A były tu komary fest i w ogóle martwiliśmy się, że to będzie przesrane z komarami, jak będzie właśnie lato, bo mamy tą wodę i wszystko, nie? Piszcie w komentarzach, ile w takim gnieździe może być. Nie wiemy jeszcze, czy jest duże, czy małe, więc zaraz też zobaczymy, ale ile w takim gnieździe średnim, takim, powiedzmy gdzieś takim może być tam szerszeni.
Tutaj przemeblowanie było małe, zobaczcie, mamy nowy komputer pod moje filmy, a tutaj kolejne dwa. Ło, zapomniałem filmów wrzucić, o, widzisz, dobrze, że tu jesteśmy, akurat sobie wrzucę. Krzychu tutaj działa z tablicą dla naszych pracowników. GoPro gotowe, zabieramy również drona, on też się przyda i to bardzo, i chodźmy. I powiem szczerze, troszkę się stresuję, bo jednak boję się tych szerszeni, ale chodźmy, chodźmy. Dobra, idę do miksera na balkon, ale to będzie ciężka misja, powiem szczerze. Ostatnio tutaj byliśmy i nagrywaliśmy te lampy, to te szerszenie tutaj przecież były pod samymi drzwiami. Ej, to jest strasznie blisko!
Ale właśnie tutaj?
Na pewno one mnie zaatakują!
A tutaj są w rynnie właśnie?
No tu są. Trzeba podejść, to ja się boję tam podejść, serio. Weź to podnieś, bo jak będę uciekał, to... Dawaj szybko. Kurde. Serio się boję ich mega. Dobra, nagrywajcie to teraz, nagrywajcie. One na pewno będą chciały zaatakować kamerę. O kurde.
Ale bliżej.
Ja pitole! Szerszenie tam są!
Jeszcze, jeszcze bliżej.
Dobra.
Dawaj stronę.
Ej, na pewno było coś widać. Idziemy teraz zobaczyć materiał?
Idziemy zobaczyć zaraz, no czekaj. Muszę zobaczyć, aż będzie wylatywał któryś.
Porusz się.
One się chyba boją teraz.
Porusz się lecą.
No, o jeden się... O ty skurczybyku! A! Trzy tam były.
Ja tam już widziałem.
No, trzy były.
Jeden wyleciał.
O, wyleciał! Dobra. I idziemy stąd. Masz? Dobra, czekam. Mi się wydaje, że między rynną a taką drugą jakby małą rynienką tam siedzą i mają taką swoją kampę tam. Zaraz zobaczymy na filmie, jestem mega ciekaw tego, serio. Zobaczcie, mieliśmy kij super bee, więc szerszenie się bały podlecieć.
No, bo to była super pszczoła.
Super pszczoła. Jak tam cztery wyleciały, to powiem ci, no był trochę strach, nie? Bo wiesz.
Ale tak widać z daleka.
A jeden tak się przyczepił do kamery, zainteresował się.
Widziałem. A je tak widać z daleka, one są takie wielkie.
Masakra. Dobra, co, gotowi?
No, gotowi, gotowi.
Dawaj, dawaj.
Oglądamy to. Serio, jestem super ciekaw ich gniazda.
Ładna grafika.
O kurde, oni są tu.
I gdzie one są?
Co to jest?
Nie no, dalej, ty patrzyłeś potem dalej.
Ło, co? Patrz gdzie wchodzi. Patrz to, widać gnia... Pa!
Kurwa.
Skurczybyki tam wchodzą.
Wchodzą sobie, ale nie...
Ja myślę, że...
Patrz! Jo!
Bo...
Aaaa!
Nie.
Ale się boję! O tu, patrzcie to! Patrzcie to jeszcze raz, patrzcie jak mnie zaatakował tutaj. Patrz to.
Bo ja...
Siedzi sobie, a nagle... Pa.
O, silny!
Widzia, widziałeś? Cień było widać, nagle zaatakował mnie. Potężny.
Cztery razy większy od osy, stary. Wiesz, że ktoś mówi, co?
Pa, jakie chillowanko.
Czekał na misję pewnie.
Wow! Ej, to jest mega straszne, ja się boję tutaj oglądając, nie? Naprawdę.
To się, to się, takie szerszenie się w koszmarach śnią.
Bo straż pożarną.
W koszmarach się śni takie szerszenie.
Ej, powiem wam szczerze. Ja nie boję się praktycznie niczego i do niedawna myślałem, nie no byku, nie boję się skak, nie boję się wysokości, nie boję się jakichś pająków, nie boję się węży. Ale jak zobaczyłem szerszenia latającego po pokoju, to piszczałem i skakałem.
A i dwa, i dwa.
To wtedy piszczałem i skakałem.
<laughs> Wtedy biliśmy się w dziesięć osób z nim i ostatecznie nie udało nam się ani jednego zabić, dopiero później.
Wujaszek przyszedł.
Bo ja się przedzabił jednego i potem Krzychu w nocy zabił drugiego.
Godzinę, godzinę z nimi walczyliśmy, u mnie w pokoju, nie?
Bo latały, na podsufitce się chowały i nie dało się ich rady ten.
Jezus, widać tu ich cienie, nie? Ile szerszeni tu leży martwych. Wujaszek walczył. No powiem ci, że troszkę się bardziej boję tutaj wyjść. Ej, dawaj, dawaj gościu, szybko, szybko, bo...
Dawaj, dawaj młody.
Siemanko, koledzy. Nie, nie, nie! Jezus! O kurde!
Do góry, do góry, ja to obserwuję.
Ej, to mów mi coś, mów mi. Przeleciał obok mnie, tuż obok mnie, nie?
Dawaj, dawaj, bo...
Czemu ja to robię, jak ja się najbardziej ich boję?
Bo to jest twój odcinek.
Bo najbardziej się boi, to wiesz, to jest najlepszą reakcję, nie?
To musisz ty robić, nie możemy.
Ej, ale mikser też się boi strasznie.
Ej, patrzcie, patrzcie, czy mnie tutaj nie atakują, nie? Siemanko! Siemanko, panowie! A! Jezus, ile ich wyleciało!
Ej, dwa, dwa wyleciały. Dwa z kamery wyleciały, no.
Trzy.
Z pięć wyleciało! O! Ej, nie, ja nie dam rady! Ja nie dam rady, ktoś chce to robić? Serio, ja się za bardzo boję, serio! Ale tu masz GoPro, Łuki.
Ło, dużo. A nie, nie jest takie duże jeszcze. To daj mi GoPro. Tak? No.
Tam do środka.
A widzisz je? O, zainteresował się!
Dobra, zacznę atakować. Dobra, spadamy.
Ło, dwa wróciły koło ciebie, dwa wróciły!
Spadamy. Złap to, złap to, złap to. Nie no, schowajmy się, bo wiecie, to jest takie drażnienie ich we własnym domu, nie?
Ja się naprawdę tak bardzo boję szerszeni. Teraz jestem ciekaw, jak to wyszło.
Czemu zamykam tabelę?
<laughs>
Czemu?
Peter zamyka tabelę teraz. Nie no, ja się ich boję, naprawdę się ich boję. One są dla mnie strasznie, po prostu przerażające.
One są takie te, nie?
Wielki chłopie, taki owad, nie?
Ja bym cię zabić zaraz. Lecą w ciebie takie czołgi.
No.
A tam chłopie jakiś patrz, jest jakiś gościu na dachu.
<laughs> Tutaj się zbliżyłem do niego. Do nich znaczy. Wow! Co?
Co?
To tak pięć stało po, po, po kolei tak, nie?
Jeszcze raz!
One czekały po prostu.
One czekały na mnie tam, nie?
Czekałem. Ja wyciął rękę, to się ugryzły od razu.
Patrz to!
Ale mają trzeci nogi.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja! Cykałem się tutaj na maksa i teraz wujaszek.
No bo ja się stał bez...
Wujaszek został, savage wujaszek. Savage.
Bo ja się to w ogóle.
Patrz! Stary!
Jakaś rurka w ogóle.
Jak wychodzą z dziury.
One mają jakąś tam dziurę w ogóle. Spróbujmy teraz polecieć dronem, bo to jest bezpieczne, bo jesteśmy daleko.
Ej, ale fajnie tak podglądać takie zwierzątka, nie? One są niesamowite, jak to w ogóle wygląda.
No, świetne są. Idę tam chyba zaraz poodglądać jeszcze.
Wyglądają, one wyglądają trochę jak trąba przebrany w kolonii.
Ja się boję. Nie wiem jak wy, ale ja się boję. To jest czarny czy szary? Czarny.
Majcie.
Włączam nagrywanie. W dół troszkę.
Jesteś głośniejszy od nich, więc masz przewagę, pamiętaj.
Tak, tak. A teraz to, teraz to już się nie boję, nie? Teraz, teraz jestem kozakiem. Dobra, czekajcie, musimy
Boisz się?
Ja się boję.
No może ich to
troszkę tutaj.
Cykam się.
zdenerwować, taki hałas. Myślę, że może zdenerwować. Jeszcze od drona trochę wieje też, nie? Ej, odbił się jakiś jeden! Ej, odbił się, widziałem, stary, odbił się i poleciał na dół.
Serio? Rozjaśnię trochę, prześwietlę ekran, ale żeby było widać, co tam jest w środku, nie? Dawajcie, bijemy się! Wow! Patrzcie to!
Powiedzieliście, co się stało? Patrz, patrzcie, bo one podlatują, patrzcie.
Co?
Nagram, jak to wygląda. O, zabiłeś! Zabiłeś szerszenia!
Co jest grane?
<laughs> Przeciąłeś go na pół. Przeciąłeś go na pół.
Niechcący, ogólnie niechcący, chłopaki.
Kurde no. Fruit ninja.
Fruit Ninja!
Owad ninja.
Owad Ninja. Insekt Ninja.
Ja strasznie szarpię na tym sporcie.
No bo wiesz, na sportowym trybie zawsze szarpie.
No tak.
O, Max.
Patrz, to atakują.
Dobra, uciekam. Ląduję gdzieś dalej, żeby sobie nie pomyślały, że wiecie, że to nasz kumpel, nie? Dobra.
No to patrz tutaj.
O.
Masz to.
O Jezusie! Hmm.
Ja słyszałem kiedyś o przypadkach, że szerszenie się na pół rozpadają, ale to po którymś roku życia chyba.
Mam znajomego, co latał sobie dronem i ptak mu wleciał w drona i, i niestety po dronie i po ptaku. Dobra, trzeba w takim razie, słuchajcie, zadzwonić do kogoś, kto zna się na usuwaniu szerszeni.
Straż pożarna.
Dzwonimy, zobaczmy, czy nam pomogą, mam nadzieję. Typowo. E, dzień dobry, ja dzwonię z takim zapytaniem. Pojawiły się u nas szerszenie w rynnie. Pytanie brzmi, czy wy takie rzeczy potraficie usunąć?
Tak, tak jest. Skąd pan dzwoni dokładnie?
Najszybciej w poniedziałek. E, no dobrze, to, to i tak jest jakby satysfakcjonująca mnie bardzo odpowiedź. E, to możemy się umówić w takim razie?
Fajnie, dziękuję, do usłyszenia.
Do widzenia.
No to dobra, no to git. Dzisiaj jest czwartek, w poniedziałek przyjadą.
Nie, to po tej walce teraz my z Łuki mamy najgorzej, nie? Najbliżej pokoju, no to też szerszenie przez cztery dni teraz będą z nami walczyć.
Ej, ale w ogóle śniło mi się w nocy, śniło mi się, że szerszeń nas zaatakował, już się uchyliliśmy i on szczelił do nas tym żądłem i tak patrzymy później, a to takie żądło, nie? I tak wow. Serio, miałem taki sen. E, powiedzcie mi tak. E,
No, tak.
Tak.
e, bardzo ładnie.
O, uwaga! Przyszli panowie od szerszeni. Dzień dobry.
Witam do Państwa, tak?
Tak, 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 witamy. Tu jest dobry dostęp z tamtego balkonu w sumie, no albo stąd właśnie, no nie wiem jak to. Proszę zobaczyć. Chyba to gniazdo nie jest jakieś wielkie.
O, ja mam szerszeń.
No, pan, pan się chyba nie boi. Ja to piszczę, ja się boję.
Będą atakować teraz?
No mogą.
Widzowie. Właśnie zastanawiam się, Peter, czy nie lepiej zejść na dół.
Zobaczymy, co się będzie dziać.
Dobra, to ja będę przygotowany tutaj, nie? Żeby wiesz, żeby ci podtrzymać drzwi do wyjścia, nie?
No, no, ja wiem, wiadomo.
Ej, ja! A to tak rozwścieczą się i rzucą się na nas! Wyleci tak trzysta pięćdziesiąt ich wyleci i się na nas rzucą.
No. Prędzej na, prędzej na nas, nie na was. <laughs> Ale spoko, ja mam tutaj drzwi otwarte, droga wiesz, na wprost. Te szerszenie tak latają tu w kółko, one coś czują, coś się święci chyba. Lata tu nad nami cały czas jeden. Oho.
O. On zwęszył chyba, o co chodzi.
No, on chyba już wie, no. One już wiedzą.
Drugi pan się schował, Karol. <laughs> Nie wiem, czy my też nie powinniśmy.
Peter. <laughs> Jesteś tam bezpieczny, Peter. Ja ci będę mówił, czy nie lecą, lecą na ciebie, dobra?
Osłaniaj, nie osłaniaj. Patrz, atakuje pana tam.
No.
Skubany. O kurde. Trzy, cztery. Pięć. Sześć.
Nie, patrz, bronią, bronią, ale na razie nie wiedzą, o co chodzi.
Nie, one nie wiedzą, o co chodzi, tak sobie latają po prostu.
Czyli to mówisz, że mogę wyjść?
No jak dla mnie na razie jest naprawdę bezpiecznie.
Ej, patrz, odbudowują gniazdo! I tak budują.
Zbierają się tam, wąchają.
Jeden ma, widziałem, jak jeden miał łopatę, a drugi miał ten, kilo.
Wow, wow, uwaga, Peter, wracamy! Jezu! Mieciarki przeszły, jak wyleciało z dziesięć, nie? I co, i tyle? To wszystko?
Tak, jutro ma być. Okej.
Szybka akcja.
To one już nie żyją? Czy co?
Nie no, żyją, żyją, właśnie żyją, tylko nie mają gniazda, zniszczone mają jakoś.
Tylko nie mają gniazda, tak?
Chyba nie martw się o nie, przeniosą się po prostu do drugiej rynny.
Po mojej stronie. <laughs> Nigdy nie wyjdę na balkon.
Tylko nie po mojej.
Dzisiaj, jak będziecie otwierać okna, to przy zgaszonym świetle. Bo jeszcze dzisiaj mogą krążyć te, których nie było w gnieździe, żeby was nie pogryzły, bo mogą być wściekłe.
Dobra. Dobra.
A, dobra.
Okej.
Jutro już ma być ok, jakby się okazało, że coś jeszcze jutro byłoby, no to dzwonić to w ramach tej kwoty.
A one się przeniosą gdzieś, czy jak to jest?
A czy wiesz co, te, które nie wlecą do gniazda już, albo padną w nocy, albo znajdą jakieś gniazdo inne. A jeśli nie znajdą, no to wtedy padną, bo nie, ma, nie mają automatycznie królowej.
Aha. Aha, aha, aha. Dzięki wielkie.
Pomyśl, co taki szerszeń musi teraz pomyśleć, nie? Jak mu rozwaliłeś stary dom, nie?
Ale powiedział, powiedział gość, że polecą szukać innego gniazda, jak znajdą, to będą tam żyły, a jak nie znajdą, to niestety, niestety umrą, nie? A tam, a oni tam zabili o, tak jakby królową, nie?
Serio? Tak.
I gniazdo.
One, umie one umierają normalnie, jak nie mają gniazda, serio?
No, a znaczy w sensie wiesz, one żyją pewnie tam parę dni, ale jak nie mają gniazda, to nie mają gdzie pewnie jeść czy coś tam, nie wiem, jak to działa.
No tak.
To jest nie mój świat, ale dziękuję wam za odcinek, subskrybujcie kanał, jak chcecie więcej odcinków, gdy coś w domu ekipy się dzieje, będziecie wtedy na bieżąco i oczywiście łapy w górę zostawiajcie, bo walka z szerszeniami była ciężka, daliśmy radę. W ogóle ten temat szerszeni ciągnął się już od miesiąca, miesiąc tutaj była róż, naprawdę gruba akcja.
Były, chwilę u nas były. Z miesiąc, no, z miesiąc. Z trzydzieści szerszeni zabitych w tym domu było.
No, atakowały nas, także było grubo, miejmy nadzieję, że będzie już spokój. No, tutaj idziesz.
No ale mnie straszycie.
Chodź, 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 chodź.
Odwróć się, no.
Ro rozluźnij się, nie?
Mój być rozluźniony, no.
Rozluźnij, czekaj. Dobra, Piotrek, Piotrek.
No.
Jesteś gotowy?
Nie.
Jesteś?
Ja, to już?
Gwizdarzeń, tak.
Ja. Ale jaka asekuracja, od razu tak stanął.
<laughs> Ale, ale, ale ty nie byłeś
To, to wszystko?
To wszystko, no.
taki, ty nie byłeś taki luźny. Jak robiłem Krzychowi, to ty się spinałeś i
Bo się bałem.
To było tak.
ciężko było cię obracać, ale robiłem Krzychowi, to Krzychowi tak latała głowa na boki. I potem było takie uuuu.
Ja pierdzielę, myślałem, że mi coś zrobicie.
<laughs> To o to chodzi.
Widzimy się jutro, trzymajcie się, na razka.
To pa.